Kozieniczanin i podróżnik, prezes Kozienickiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego Arkadiusz Nowakowski był prelegentem ostatniego wykładu na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Kozienicach. W czasie dwugodzinnej prelekcji seniorzy mieli okazję posłuchać o niezwykłej wyprawie z Polski do Syrii, w którą Arkadiusz Nowakowski wybrał się ponad 50 lat temu traktorem.
To był rok 1971, a więc 50, prawie 4 lata temu. Byłem wtedy studentem geografii na Uniwersytecie Warszawskim. No i akurat było nas kilku takich zapaleńców, którzy chcieli poznawać świat nie z książki, a z autopsji. Dlatego też wymyśliliśmy taką wyprawę.
Dlaczego za najlepszy środek transportu studenci uznali akurat traktor?
Pomysły były różne. Początkowo miały być motory gazele, później ewentualnie może o komarach myśleliśmy, ale w końcu te pomysły upadły i ktoś strzelił traktor. Traktor akurat zaczął być produkowany w Ursusie w roku 1970 i właśnie produkcją tego modelu były zainteresowane kraje arabskie. I jednocześnie była taka szansa, że może akurat się uda po prostu wyciągnąć ten traktor z Ursusa, jednocześnie zrobić wyprawę, zrealizować nasze plany, a jednocześnie reklamować nasz nowy produkt, jaki był wtedy w roku 1971.
We wrześniu grupa wyruszyła traktorem na wschód, a uściślając przyczepą osobową marki Jelcz ciągniętą przez Ursusa C355. Celem były obchody 2,5 tysiąca lat istnienia państwa perskiego. Jednak ostatecznie do Iranu nigdy nie dotarli.
Niestety okazało się, że żeby zorganizować tę wyprawę i wyjechać, to trzeba było dużo różnych formalności spełnić i po prostu nasza wyprawa wyjechała z dużym opóźnieniem, prawie 3-miesięcznym, zamiast na początku czerwca wyjechaliśmy na początku września dopiero. I w związku z powyższym musieliśmy korygować nasze zamiary z uwagi na to, że mieliśmy też ograniczony czas dotarcia z powrotem na uniwersytet, gdyż nie można było się za długo spóźnić.
Mimo to wyprawa była niezapomnianym przeżyciem. Studenci przejechali blisko 10 tysięcy kilometrów przez 9 krajów, od Związku Radzieckiego przez Rumunię i Bułgarię, aż po Turcję, Liban i Syrię. Dla słuchaczy UTW opowieść była świetną okazją do poznania historii i obyczajów krajów Bliskiego Wschodu, przez które przejeżdżali studenci, w tym Arkadiusz Nowakowski.